Na początek otwieramy sobie dwie warstwy, dwie ścieżki wideo. Na tej dolnej dajemy filmik jakiś, a na górnej będą napisy. Wchodzimy sobie otwórz inne, dodamy tekst, napis, czcionkę. Jaką czcionkę sobie tu wybierzemy? Jakąś musi być jakaś cienka czcionka. Po wybraniu czcionki dodajemy sobie filtry. Tu wyróżniłem w filtrach. Są to wszystko filtry wideo. Jasność, nasycenie, rozmazanie, zmiękczenie. I tu jasność odpowiada za intensywność całego świecenia. Nasycenie odpowiada za wyrazistość barw, a rozmazanie za żarzenie. Zmiękczenie daje takie aureole wokół tekstu. Teraz jeszcze zrobimy sobie świecenie tego. Kopiujemy go. Ctrl C po kolei, Ctrl V. Teraz tak, odznaczamy magnesik, żeby nam nie przeszkadzał. Nakładamy jeden tekst na drugi. Mamy kłopoty, no ale tu gdzie mamy kółeczko, klikamy dwa razy na każdy ten klip i wtedy nam mamy zanikanie tego obrazu, znikanie obrazu. Wskutek tego ten napis będzie nam zanikał i pojawiał się. I dzięki temu mamy takie pulsowanie tego napisu. Żeby to pulsowanie było takie bardziej płynne, możemy sobie tu takie lekkie nałożenie zastosować i mamy taki pulsujący napis imitujący żarzenie.